Dzień dobry, mówi Krzysztof Gromadzki. Dzisiaj skupię się na tym, w jaki sposób wykorzystać cykle produkcyjne. W osobnym materiale pokażę, jak je poprawnie skonfigurować. Także krótko, po lewej stronie na pewno zauważyłeś nową funkcję cykle produkcyjne. I teraz po wejściu w te cykle produkcyjne najlepiej zacząć od ustawień. Po wejściu w ustawienia będziesz mógł zobaczyć kilka sekcji, tak? Tutaj możemy sobie zaprojektować swój cykl produkcyjny. Ja nie będę się w to zagłębiał. To, co w tym momencie powinieneś odnotować, to to, że możemy tworzyć sobie sekcje własne, jak tutaj mamy planowanie produkcji oraz sekcje predefiniowane. To tutaj, to tutaj podczas dodawania sekcji możemy sobie wybrać z listy jeden z gotowych, jedną z gotowych sekcji albo listę tasków, czyli taką przez nas stworzoną sekcję. I to tyle na początek chciałbym tutaj powiedzieć. Ja mam gotowy plan produkcji, taki dosyć typowy dla cateringu średniej wielkości, zaczynając od planu produkcji, przez listę zakupów, przygotowanie składników, gotowanie, pakowanie. Przez to sobie przejdziemy, a tutaj mam stworzone pewne taski cykliczne, pewne zadania cykliczne, które będą się tworzyły automatycznie. Teraz sobie wróćmy do samego cyklu produkcyjnego. Czym jest ten cykl produkcyjny? Cyklem produkcyjnym jest gotowanie na dany dzień, czyli jeżeli gotujemy sobie na jeden dzień, na przykład na wtorek, to cyklem produkcyjnym będzie jeden dzień gotowania. Jeżeli gotujemy sobie na przykład na piątek i sobotę razem, wtedy to jest nasz cykl produkcyjny i on ma dwa dni. Zaczynamy od dodania cyklu. Wybieram z kalendarza, na kiedy chcę gotować. Wybieram, kiedy chcę skończyć gotowanie, czyli dzień wcześniej o czternastej wszystko musi być gotowe. I tutaj system pokazuje nam w podsumowaniu, ile rzeczy mamy do zrobienia. Ja jeszcze będę nad tym sobie pracował. Do cykli produkcyjnych będą jeszcze opublikowane specjalne aplikacje mobilne na kuchnię. To też pokażę w osobnym materiale. Dzisiaj nie będę się w to zagłębiał. Następnie w sekcji zamówienia system pokaże nam liczbę zamówień, które mamy na ten dany dzień. I tutaj będzie liczba diet, które mamy zamówione. Możemy sobie przejść do innych raportów, które dobrze już znamy w systemie i możemy je znaleźć tutaj po lewej. Tu jest podsumowanie liczby posiłków w systemie i podsumowanie dodatków. Następnie idziemy do mojego pierwszego kroku, czyli planowanie produkcji. Najlepiej te zadania dzielić sobie po sekcji na kuchnię albo po osobie. Ja będę sobie dzielił to po sekcji na kuchnię. Od czego powinienem zacząć, to przypisanie składników do przygotowania, czyli będę tutaj miał sekcję przygotowanie składników. To, co powinienem najpierw zrobić, to właśnie rozplanować całą produkcję. I my szacujemy, że to planowanie produkcji, ten etap taki przygotowania cyklu zajmie od trzydziestu do sześćdziesięciu minut. Natomiast ta praca pozwoli naprawdę zaoszczędzić bardzo dużo czasu oraz uniknąć wielu pomyłek. Także zaczynamy od przygotowania, przypisania składników, później będziemy mieli rozpisanie, która sekcja będzie gotowała jakie posiłki. Następnie, następnie mamy przypisanie posiłków do pakowni, czyli jeżeli mamy jedną bądź więcej sekcji na pakowni, to będziemy musieli rozpisać, która sekcja będzie pakowała który posiłek. I takie rzeczy jak na przykład wydrukowanie etykietek na pudełeczka, wydrukowanie etykietek na torby, przygotowanie pudełek, wzięcie ich z magazynu, policzenie i na przykład właśnie poranna odprawa z naszym zespołem. Jak będziemy te zadania wykonywali, to możemy je sobie przerzucać na dany etap albo po kliknięciu przeczytać więcej szczegółów, z czym wiąże się dane zadanie. Ok, lećmy dalej. Mamy listę zakupów. Lista zakupów pokazuje nam wszystkie listy zakupów, które mają coś wspólnego z tym dniem. Czyli jeżeli lista zakupów pokrywa się z danym dniem, wtedy będzie znajdowała się na tej liście. Po kliknięciu w listę to mamy tą samą listę zakupów, którą już niejednokrotnie omawialiśmy i możesz ją znaleźć tutaj w sekcji kuchnia. Następnie w sekcji e, przygotowanie składników to jest coś nowego, czyli jest to sekcja, jest to krok, który powinniśmy wykonać jeszcze przed gotowaniem. System pokaże nam tutaj wszystkie składniki, które powinniśmy przygotować na dany dzień produkcji, na dany dzień gotowania. Możemy je sobie posortować w dowolny sposób. I co teraz powinniśmy zrobić? Tak, jeżeli mamy to planowanie produkcji i moim tym pierwszym krokiem było rozpisanie składników, tak, czyli rozpisanie, przydzielenie, która osoba, która sekcja będzie odpowiedzialna za jaki składnik. I ja proponuję tutaj iść sobie kategoria po kategorii, czyli na przykład mamy oliwę i wchodzimy sobie w daną oliwę. Czy my tutaj widzimy, do jakich składników idzie ta oliwa. Możemy sobie poczytać te metody przygotowania danego posiłku i wpisujemy, w jaki sposób przygotować ten dany produkt.
Mi tutaj wystarczy, żeby ktoś otworzył i naważył tą oliwę w jakiejś miseczce. Tworzę takie zadanie, przypisuję do jakiejś sekcji. Ja mam tutaj potworzone sekcje na kuchni i mam taką sekcję pre-kitchen, czyli to jest przed gotowaniem i podzieliłem ją sobie na sekcję brudną, sekcję czystą, owoce i warzywa i sekcję czystą pozostałe. I dla mnie to będzie sekcja czysta pozostałe. I tyle. Następnie oliwa z oliwek i tutaj podobnie. I przechodzimy sobie do kolejnej kategorii, kolejnej. Tutaj mamy mąkę, podobnie wystarczy ją naważyć. I weźmy sobie trochę ciekawszą kategorię, jaką są owoce i warzywa. I tutaj ja lubię sobie wydzielić to na dwie osobne sekcje, czyli na sekcję brudną oraz później sekcję czystą, owoce i warzywa, która będzie odpowiedzialna za gotowanie tych produktów. W taki sposób przechodzę sobie z góry na dół przez te produkty i przypisuję odpowiednie zadania. W przypadku buraka powinniśmy go najpierw umyć i obrać. I takie zadanie przypisuję do sekcji brudnej. Następnie wchodzę sobie w tego samego buraka i będę dodawał mu zadanie, żeby go już w sekcji czystej odpowiednio przygotować, czyli pociąć, jeżeli tutaj on idzie do sałatki. Mogę przeczytać, w jaki sposób powinien być przygotowany i ja sobie nadam mu kształt jakoś, żeby on był pocięty w słupki. I przypisuję do sekcji czystej owoce i warzywa. Podobnie dla marchewki, najpierw trzeba będzie ją umyć i obrać. To zadanie przepisuję do sekcji brudnej. A następnie tworzę dwa zadania dla sekcji czystej, żeby dla sałatki pokroić tą marchewkę w słupki, a dla kotletów, żeby ją zetrzeć na tarce.
I w taki sposób powinienem przejść sobie przez wszystkie produkty. Tak jak powiedziałem, na początku wydaje się to dosyć czasochłonne, natomiast całe zaplanowanie produkcji powinno zająć od trzydziestu do sześćdziesięciu minut jednorazowo. Później tutaj w sekcji taski, jeżeli sobie podzielimy to po sekcji na kuchnię, możemy sobie zwinąć wszystkie zadania i wtedy widzimy sekcja brudna, co ma do zrobienia. No, powinna sobie pójść po tą marchewkę i ją y, najpierw odebrać z magazynu, później właśnie y, umyć i obrać i jak to jest gotowe, to przerzuca sobie na done. Y, następnie podobnie z burakiem, powinni odebrać sobie z magazynu. Oczywiście będą, wiadomo, że odbiera się z magazynu wszystko naraz, także wszystkie te produkty najlepiej przerzucić, że są odebrane z magazynu. Później myjemy, obieramy, przerzucamy na gotowe. I jak sekcja brudna jest już gotowa, wszystkie rzeczy mamy przygotowane, no to przechodzimy do, do sekcji czystej, czy inna osoba zajmuje się sekcją czystą. Właśnie patrzę sobie na tą marchewkę i widzi, że część ma pokroić sobie w słupki, część ma zetrzeć na tarce, ile musi masy otrzymać po obróbce. I powiedzmy, że ma już przygotowane, odebrał to z sekcji czystej, przy, odpowiednio star pokroił i jest gotowe. I podobnie przechodzimy sobie przez wszystkie inne produkty, czy to właśnie owoce i warzywa, czy pozostałe. I na tym polega sekcja przygotowania produktów. Następnie mamy sekcję gotowania. Tutaj widzimy wszystkie przepisy, które musimy ugotować. Po kliknięciu w taki przepis podobnie możemy utworzyć sobie zadanie na właśnie stworzenie, ugotowanie kotletów. Przypisujemy go sobie do odpowiedniej sekcji na kuchni i tyle, mamy gotowe zadanie. Następnie mamy kurczak, omlet, sałatka. I tutaj mamy troszkę ciekawszy przykład, czyli takie pieczone brzoskwinie i być może to powinniśmy zrobić osobno, czyli osobno przygotować mascarpone właśnie z cynamonem, a osobno upiec brzoskwinie. W taki sposób ja mogę sobie osobno tu wydzielić brzoskwinie. Oczywiście można ich upiec troszkę więcej. Tworzę sobie zadanie, mogę tutaj sobie dopisać, że chodzi tylko o brzoskwinie. Przypisuję go do odpowiedniej sekcji na kuchni. I wtedy wchodzę jeszcze raz w ten posiłek i teraz tworzę osobne zadanie dla tych pozostałych składników.
I podobnie jak poprzednio, jak wejdziemy sobie w zadania, możemy je podzielić po sekcje na kuchniach i wtedy klikając widzimy wszystkie szczegóły danego zadania, jak przygotować ten przepis, do jakich posiłków będzie on użyty, tutaj jakiś dodatkowy opis i masy, jakie uzyskaliśmy. Gdy się okaże, że na przykład po przygotowaniu wyszło nam trochę więcej danego składnika, bo na przykład ryż nam trochę spęczniał, możemy wpisać, że otrzymaliśmy na przykład sześćset gramów. Save. I w taki sposób przerzucamy sobie podobnie zadania, że ten posiłek mamy gotowy, ten posiłek mamy gotowy i po gotowaniu możemy przejść sobie do pakowania. Tutaj jeżeli chodzi o pakowanie, bardzo prosto możemy utworzyć wszystkie taski jednym kliknięciem. Załóżmy, że mamy tylko jedną sekcję na pakowni. Przypisujemy wszystko do jednej sekcji i gotowe. Teraz w liście zadań możemy sobie standardowo podejrzeć wszystkie zadanka. Po kliknięciu widzimy masy, jakie mamy otrzymać. Dla przykładu z naszymi brzoskwiniami możemy teraz wpisać, że tych brzoskwiń otrzymaliśmy na przykład troszkę więcej i system automatycznie podzieli nam proporcjonalnie, ile powinniśmy tych brzoskwiń dodać. Następnie po oznaczeniu, że dany posiłek mamy spakowany, przechodzimy do kolejnego, pakujemy posiłek po posiłku i mamy sekcję pakowania toreb. Pakowanie toreb jest również dosyć intuicyjne. Możemy sobie odfiltrować dietę, od której zaczynamy pakowanie, wariant, od którego zaczynamy, czyli w taki sposób, jak to jest przyjęte u Was w cateringu, a następnie przechodzimy sobie paczkę po paczce, możemy sobie je jakoś posortować i zaznaczamy, że dana paczka jest spakowana, gotowa do odbioru i kolejna, następna paczka jest znowu spakowana, następna paczka jest znowu spakowana. To będzie zdecydowanie łatwiejsze z aplikacją na kuchnię, ale nie będę wyprzedzał faktów. A następnie, gdy kierowca odbierze taką paczkę, może on zeskanować Q R kod z etykietki. To taka możliwość dojdzie w aplikacji dla kierowcy, albo podobnie możemy sobie zmienić szybko status, że paczka została już odebrana przez danego kierowcę. Pozostało nam się tylko dostawy, które są skrótem do planowania tras, które już znamy i widnieje tutaj, także wszystkie trasy, które są wspólne z tym dniem, w którym mamy dany cykl produkcyjny, będą widoczne tutaj, możemy w nie wejść i na samym końcu mam znów zadania takie własne, gdzie jest sprzątanie kuchni. Mogę podzielić sobie znowu po sekcji I zaczynając od właśnie mycia wszystkich podłóg, możemy tymi zadaniami sobie zarządzać i je procesować. Także mam nadzieję, że to pokaże Ci mniej więcej, na czym polegają cykle produkcyjne. Wszystkie te zadania możesz eksportować do P D F-ów i drukować, co jeżeli stwierdzisz, że będzie dla Ciebie lepsze, pozwoli Ci efektywniej z tego korzystać. W osobnym materiale pokażę, w jaki sposób skonfigurować sobie pod siebie te, te cykle produkcyjne i w przypadku, gdyby pojawiły się jakieś pytania, zapraszamy do kontaktu z naszym działem wsparcia. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!